Najbardziej w stomatologii, jeżeli chodzi o zabiegi chirurgiczne tam i tak dalej, właśnie takie implantologiczne, czy protetyczne, bo już wykonałem tysiące prac najróżniejszych i borykałem się z powodzeniami, jak i też niepowodzeniami.
Mhm.
Bo nie ma takiej możliwości, aby w medycynie było sto na sto. Czasami jest coś takiego, że się nie uda. Jak ja mam taką ogromną ilość pacjentów i wykonuję kilkanaście czy kilkadziesiąt metamorfoz w miesiącu, to nie ma takiej możliwości, aby po prostu po roku wszyscy byli happy, każdy mówi pięknie, wspaniale. Zawsze jest pewien odsetek dwa do trzech procent osób, u których na przykład strzeli korona ceramiczna, odpadnie kawałek bondingu, zacznie się implant ruszać, tak? Jest sztuką po prostu jakby mm, wykonać zabieg, tylko jest sztuką go odpowiednio serwisować i radzić sobie z problemami.
Mhm.
I to jest najlepsze, dlatego właśnie ja teraz chodzę już spokojnie do pracy, ponieważ przez te wszystkie lata przerobiłem chyba wszystkie powikłania, jakie są możliwe, więc jeżeli